Ale i co, dla siebie czy do sprzedania?
To Jasiu Smardewski bierze.
Aha.
Ten co konie ma.
A no on, on, rzeczywiście. Tu przyjdzie yy, ten, siano idzie do, do sąsiada, który ma konie, także świetny pomysł rzeczywiście. Ale słuchajcie, no ładnie tu kurczę blade kłosów,
A to zabiera Paweł na ten.
kłosy puste, ładnie to kurczę wszystko wytrząsa.
Ale zobacz, jak on zapierdala Marek tym bizonem.
No ale, no, słuchajcie, no wszystkie sprawdzam te kłosy tak o, no wszystko porządnie, o tutaj kilka ziarenek, ale to się zdarza. Ogólnie rzecz biorąc, na, na tyle co sprawdziłem, nie wiem, tutaj jest, jest osiem dziesięć y, kłosów, także jeden lekko tam pełny. Świetna robota. Także to jest właśnie to, jeżeli się jeździ wolno, to on wszystko wymłóci. No i mimo wszystko to jak niby jeździ wolno, ale szybko idzie. Co ile to zajęło? Z pół godziny?
Nie, on tak wolno nie jeździ.
No on nie jeździ tak wolno, no.
Ile to opierdoli? Mało to opierdoli.
No nie wiem, pół godziny może. Nie, może godzinę, no.
No nie, no, czterdzieści minut.
No. Bo akurat nie patrzyliśmy na zegarek, ale świetna robota i naprawdę ładnie tutaj wszystko wymłócone. No, przyjedzie, przyjedzie ta yy, belownica, tak? Jak ona się nazywa?
To będą kostki robione.
A, kostki, czyli presa przyjedzie.
Tak.
No, presą będzie robione, w każdym razie to też zrobię wam zdjęcia, zobaczymy jak to jest. No i najlepsza maszyna na świecie oczywiście Bizon.
Bizon jedzie, o.
Tak.
Czekaj, jadę tam do niego.
O, podjedzie teraz sąsiad. Dobra, jedź śmiało, ja zrobię tak zdjęcia.
Nie, on już jedzie tak już.
Aha, no to zaczekaj.
Albo stój, kurwa.
Ja zrobię tak, żeby cię nie było widać.
Tak ma zrobić, nie, nie to wpierdol.
Tyłem może być.
Nie to wpierdol.
No. No patrzcie, jak pali to kurczę blade. Pięknie. No, ale naprawdę świetna robota. Tutaj ten koniarz przyjedzie.
Ty, Marek! Panią nakryj!
No! <laughs>
No, w środku. Nie, kurwa, nie.
Patrzcie, kamera. No i jedziemy. Co to za odmiana jest?
Tylko nie.
Ale jakie? Nie wiesz. Ale zadowolony jesteś, dobrze sypie? Zadowolony jesteś, dobrze sypie?
Dobrze.
No pięknie wymłócone, kurczę, słuchajcie, no piękna rzecz.
Tamtą panią... Nie, nie kręć, kurwa.
No ciebie nie ma, no. <laughs>
Tamtą panią nakręć.
Tamtą panią?
Tak.
Tamtą panią nakręcić? Schowała się, chyba nie chce.
Nie jest źle.
Nie no, bardzo ładne, naprawdę piękne ziarno.
Nie jest w ogóle źle. Teraz jeszcze poczekaj, będzie zakładać sieczkarnię. Tam pojedziemy sieczkarnię teraz.
A z tamtej strony?
No.
Za rowem?
No i tam do domu jeszcze będę, tam będę ciął.
Aha. Tak? Elegancko. Chcesz być w internecie? Może być? Zgadzasz się? Zgadzasz się być w internecie?
No.
Co?
Tam u nas też nagrywają.
Tak? A jaki masz kanał?
Ale nie swój, tylko jak tam z, u nas na wiosce też tam nagrywa chłopak.
Aha. Tak? A jak, jak się nazywa jego kanał, nie wiesz?
Jutro bym ci mógł powiedzieć, zapomniałem.
Aha.
Piotrek, Jacek, tylko tam z dużej litery czy coś jest takiego.
Aha, no dobra, to jakoś znajdziemy. Zgadzasz się być w internecie?
No kręć ją i tyle, no co?
No i nie, musi się zgodzić, bo jak nie, to wytnę i nie ma problemu, ale jak się zgadzasz, no to świetnie.
No oczywiście, no jak.
No to pomachaj do wszystkich, w razie czego będą cię widzieli. Jak masz na imię? Marlena, świetnie. <laughs>
To jutro
Będziemy jeszcze dzisiaj musiał?
O, i nawet jeszcze, jeszcze sąsiad
Nie, mama ma imieniny, jadę.
No nie ma problemu.
przychodzi. Słuchaj, nagrywam, także nie wiem, jak chcesz być, to, to mów, jak nie chcesz być, to nie.
A raczej nie.
Nie, raczej nie, dobra, no to, to tutaj patrzymy w tą stronę na ziarno. A co się stało, że ten?
A dziewczyna?
Dziewczyna jest go, o, patrz teraz.
A dzień dobry nie powiedziała mi.
Powiedziała, pomachała, wszystko.
Sklep. Gdzie to wszystko?
Nie, to już drugi, drugi wysyp.
A ile mi należy?
Które zostało?
Piękna, ładna jesteś.
No.
No tędy przyjedziesz, będę kiedyś domami, no. I tu mam, a nie wiem co z tamtym.
Okej.